Ja chciałabym zwrócić uwagę na problemy mieszkańców ulicy Cisowej. Pan Rakowski na swoim portalu również pokazywał te zdjęcia. Mieszkańcy tam już od kilku lat mają swoje domy i nie mogą w okresie roztopów wjechać na własne podwórko.
Pływają.
Tak, i w związku z taką sytuacją należy jak najszybciej tą ulicę wyremontować, wybudować, a przynajmniej do tego czasu trzeba by było tam czy przywieźć piachu, czy jeszcze czegoś, nie wiem, jak to się robi, co należy zrobić, ale podejrzewam, że pan Swatek nam tu zaraz powie, żeby mieszkańcom poprawić warunki życia.
A ja to muszę
Proszę bardzo. Czy są jeszcze pytania?
Może
Proszę.
Ja mam propozycję, żeby pan Swatek odpowiedział, panie przewodniczący, bo ja też jestem ciekaw
Tak?
chciałabym, żeby pan
tego.
Proszę bardzo.
powiedział, co można zrobić w tej chwili, żeby
No. No.
Proszę Państwa, żeby wyeliminować ten problem tam, to jest konieczność wybudowania kanalizacji burzowej całej ulicy Cisowej projektowanej, czyli jest to związane z dość dużą inwestycją, czyli musi wejść i być zaplanowana inwestycja budowa ulicy Cisowej.
im pomóc.
Co to znaczy dość dużą, Wiesiu?
No to wiem, że jak nam tam kosztowało, to jest milion, już nie pamiętam, kiedyś podawałem, ale to jest około miliona złotych inwestycja, prawda, w budowę ulicy Cisowej.
Ale budowa czy sama burzówka?
A nie, to jest związane, bo to jest
No ale dobrze, no można cisówkę, można burzówkę położyć bez na przykład nawierzchni. Załóżmy taką. Ile sama burzówka ma kosztować?
no w granicach, no nie chcę tu w tej cegły, ale to jest kilkaset tysięcy.
Rząd kilkuset tysięcy to jest sama burzówka, tak?
Ja mam tą dokumentację.
I żeby teraz rozwiązanie takie prowizoryczne, to zresztą było przedstawiane kiedyś do pana burmistrza, też informowałem i zostało to tak zaakceptowane, że z chwilą wiosny nie ma tam innego rozwiązania, gdzieś poprowadzenie nitki do ulicy 1 Maja czy ulicy Świerkowej, bo to wszystko są działki prywatne i w tym miejscu nie pasuje i to też dosyć drogie rozwiązanie by było. Chcemy wybudować studnię chłonną i to zrobimy kwiecień, maj, bo to jest doraźna likwidacja, doraźnie musimy to zlikwidować, to znaczy zmniejszyć ten problem, bo ten problem się pojawia na wiosnę i przy dużych ulewach.
Czy mogę pomocnicze pytanie zadać, panie przewodniczący?
Proszę bardzo.
Czy wybudowanie tej studni chłonnej, ponieważ ja się na tym nie znam i część z nas się nie zna na sprawach budowlanych, załatwi ten problem zbierania tej wody tam na dole Przy tej posiadłości, czy tylko złagodzi? Jak to?
Przy ulewach rozwiąże nam problem. Na pewno na wiosnę też pomoże, a jeżeli by były za mała ta studnia, no to też będzie łatwiej to usuwać.
Czyli albo załatwi problem, albo w znaczny sposób zmniejszy, tak?
Albo nie załatwi.
Zmniejszy. Na wiosnę zobaczymy.
Ile budowa tej studni chłonnej będzie kosztować?
Właśnie o to ile
Ona będzie kilka tysięcy.
A, czyli to w ramach środków bieżących, tak?
Tak, tak,
Czyli budżetu tu nie trzeba zmieniać.
Nie, nie, nie.
No to trzeba...
Na wiosnę mamy 1000 worków zakupionych, postawimy obwałowanie, wodę wypompujemy i nie będzie problemu.
Nie, okej. Nie. Dlaczego?
Dlaczego ci ludzie się tak męczą tyle lat, jak to takie proste?
Ale jak to zrobić?
Ja zobaczyłem to na portalu pana Rakowskiego bodajże tydzień temu. Gdzieś tam pisma ktoś pisze, a ja nic o tym nie wiem. A być może bym zaradził wcześniej temu problemowi, tylko o tym nic nie wiedziałem.
Nie, nie można takiego rozwiązania zaradzić.
Czas tymczasowo można. To lepiej ręce założyć i nic robić.
Nie.
Jasne, panie przewodniczący, stąd te moje pytania pomocnicze, ponieważ wypowiedź pracownika powinna być pełna, że studnia chłonna załatwi problem, w jakimś tam stopniu być może załatwi, kosztuje to parę tysięcy i nie trzeba do tego zmiany w budżecie. I to jest dopiero pełna odpowiedź, która satysfakcjonuje zarówno radnych, jak i mnie.
I będzie to wykonane w kwietniu bądź maju tego roku.
Na wiosnę. I jest to informacja pełna.
Jeszcze tego roku.
A w połowie kończysz Wiesiu i nie wiadomo, o co chodzi.
Będziemy pilnować.
Ile kosztuje studnia chłonna, załatwi problem, czy nie załatwi. Zaczynam się irytować takimi.